Hej, hej, witajcie, z tej strony Miłar Kokoszka, redaktor portalu Nysa, a naszym gościem specjalnym jest
Marcin Nowak, prezes oddziału PTTK Tryton w Nysie.
Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze, czyli PTTK Tryton w Nysie oferuje dla mieszkańców gminy Nysa atrakcyjne wycieczki i o tym też będziemy w tym wywiadzie rozmawiać. Panie Marcinie, proszę opowiedzieć coś więcej na temat wycieczek, które organizujecie dla mieszkańców.
Nasza organizacja jest już dużą organizacją w mieście. Praktycznie wkraczamy w 10. rok działalności, bo swoją organizację powołaliśmy w marcu 2016 roku. Jako jeden z wielu oddziałów w Polsce PTTK wrócił na mapę Nysy po kilku miesiącach nieobecności. Dzisiaj jesteśmy dużą organizacją, zrzeszającą tutaj prawie 1,5 tysiąca osób. Także oferujemy bardzo szeroką gamę produktów turystycznych dla naszych mieszkańców, dla naszych członków, dla również turystów. Organizujemy rocznie około 50 wydarzeń turystycznych. No i mniej więcej taki okres wakacyjny jest świetny do tego, aby organizować wyjazdy, również takie troszeczkę dalsze, aby móc poznawać nie tylko ten region najbliższy, bo tutaj też organizujemy całkiem sporą liczbę wydarzeń, między innymi spacery w każdy piątek bezpłatne z przewodnikami, między innymi wsparte finansowo tutaj przez gminę Nysa. Natomiast obecnie też organizujemy kilka wyjazdów dużych turystycznych. No i już w najbliższą sobotę zabieramy kolejny już autokar na słynne lasy szprewalskie do Brandenburgii, gdzie będziemy pływać łódeczkami, degustować super ogórków i przede wszystkim poznawać też historię lokalną tamtego regionu.
Duże jest zainteresowanie waszą działalnością?
Powiem szczerze, że bardzo duże i czasami jest tak, że po 5 minutach nie mamy już miejsc na przykład na jakąś imprezę czy wydarzenie. Z tego się bardzo cieszymy. Natomiast cały czas pracujemy nad tym, jak rozwiązać problem właśnie też nadmiaru. Natomiast myślę, że pozytywna działalność turystyczna sprowadza do nas rzeszę i turystów, i mieszkańców. I z tego się bardzo cieszymy i będziemy dalej tak robić, żeby było jak najlepiej.
A proszę o coś więcej opowiedzieć o tych wycieczkach. Gdzie ostatnio na przykład w tym roku byliście? Co odwiedzaliście?
No już odwiedziliśmy praktycznie duże tereny i Polski, Czech, Austrii, Niemiec. Zwiedzamy też regionalne rzeczy, bo to jest bardzo ważne. Właśnie naszą przede wszystkim działalnością jest pokazywanie tego piękna Nysy i bliskiego regionu. Organizujemy chociażby taki słynny cykl czwartków krajoznawczych, gdzie zabieramy czwartki naszych mieszkańców, czy chociażby turystów w jakiś zakamarek, czy miasta, czy regionu, czy wyjeżdżamy gdzieś, żeby zobaczyć jakiś pomnik, czy kawałek fajnej dzielnicy. I w taki oto sposób też przewodnicko próbujemy tutaj zaangażować ludzi, aby poznawali swój własny region. Natomiast też nasza forma działalności polega na tym, żeby zabierać ludzi po prostu i pokazywać naszym mieszkańcom fajne inne zakamarki Polski, no i zagranicy. I jeździmy na Czechy, poznajemy zabytki, przyrodę. Mamy tutaj określoną swoją grupę i kolarzy, i oczywiście ludzi związanych z górami, którzy chętnie jeżdżą po wszystkich pasmach górskich, ale również poznają muzea, zamki czy jakieś miasta. Także każdy coś u siebie, u nas znajdzie coś dla siebie.
Jakby ktoś z widzów był zainteresowany, żeby właśnie pojechać na taką wycieczkę, to gdzie ma się zapisać? Gdzie przyjść, gdzie zadzwonić?
Wszystkie informacje są na naszej stronie internetowej pttk.nysa.pl i działamy także teraz w takim okresie właśnie wiosenno-wakacyjnym. Nasz punkt obsługi jest otwarty przy ulicy Poznańskiej 1 na parterze budynku szkolnego w każdy czwartek od godziny 16.
Od 16 do której?
Tam wszystkie od 16 godziny, a to zależy wszystko od tego, jakie jest zapotrzebowanie, z reguły jest to około godziny 20. Natomiast są wszystkie nasze tutaj media działające i Facebooki, i strona internetowa, tam są też podane strony mailowe, telefon, na który można dzwonić i o każdej porze oczywiście też odpiszemy, nie ma najmniejszego problemu.
To są takie wycieczki z przewodnikiem, od razu można się zapoznać z historią, kulturą.
Tak, w naszym oddziale mamy bardzo dużą kadrę przewodników, pilotów turystycznych, organizatorów turystyki i też na tym bazujemy. Też współpracujemy z wieloma organizacjami, biurami podróży, dlatego też nasza oferta może być szersza do licznych mieszkańców, turystów, dlatego też myślę, że zainteresowanie jest duże, a staramy się, żeby te imprezy były na dobrym poziomie turystycznym, aby po prostu jak najwięcej ludzi było zadowolonych z takich wyjazdów. Myślę, że po tym, jak się to wszystko organizuje, jest naprawdę dobrze, a staramy się cały czas, żeby było jeszcze lepiej.
To są takie wycieczki, że na przykład z rana wyjeżdżacie, a wieczorem przyjeżdżacie, czy też są noclegi?
Jest dużo imprez jednodniowych, czyli po prostu jedziemy gdzieś tam rano czy w nocy i wracamy, a są też wycieczki, wydarzenia, przejścia, marsze górskie, na przykład trwające 2, 3 lub dłużej dni, zdarzają się też takie. Natomiast w tej chwili, akurat w okresie wakacyjnym, to robimy te darmowe spacery właśnie dla mieszkańców i dla turystów, dla naszych członków. W każdy piątek od godziny 17 przed Nyską Bazyliką są spacery prawie 2,5 godziny do 3 godzin. Pokazujemy tutaj z przewodnikami oczywiście ciekawe historyczne miejsca w naszym mieście. No i między innymi właśnie też organizujemy wycieczki, przede wszystkim jednodniowe w okresie wakacyjnym.
Podczas takich wycieczek kosztujecie też regionalnych przysmaków, tak?
Oczywiście turystyka to też jest ta część degustacyjna, to jest bardzo ważne.
Kuchni.
Właśnie też jak gdzieś jedziemy w jakiś region albo w jakiś zakamarek bardzo ciekawy, korzystamy z gościnności różnych osób, stowarzyszeń, jednostek. Bardzo często, jeżeli na przykład robimy dane wydarzenie turystyczne gdzieś w naszym regionie, korzystamy tutaj z jakiegoś koła gospodyń wiejskich albo ewentualnie z Nyskiego Księstwa Jezior i Gór zaprzyjaźnionego, który oferuje nam jakieś fajne produkty regionalne, żeby też nasi turyści, mieszkańcy mogli sprawdzić, jakie są smaki regionu. Teraz akurat w najbliższą sobotę wybieramy się pełnym autokarem turystycznym właśnie do Spreewaldu. No i tam słyną z tego ogórki, dlatego też mamy przygotowane podczas rejsu degustację takich ogóreczków, co też wzmacnia oczywiście pozycję tutaj turystyczną, bo to jest bardzo ważne, turystyka kulinarna.
A co wyróżnia wasz właśnie punkt PTTK w Nysie od innych takich organizatorów?
PTTK w Polsce to jest bardzo duża organizacja zrzeszająca obecnie ponad 60 tysięcy osób w całej Polsce. No i jest też kilkaset oddziałów PTTK-owskich w kraju, to jest to wszystko podzielone regionalnie. My też tutaj należymy do tej części województwa opolskiego, gdzie tych jest 11 oddziałów PTTK-owskich. Nasz oddział jest jednym z młodszych, nie powiem, że najmłodszy, bo jeszcze jest młodszy, który powstał po nas. Natomiast każdy oddział działa praktycznie jako samodzielne też stowarzyszenie. Są nakreślone normy, które są oczywiście określone przez Zarząd Główny PTTK w Warszawie, ale przede wszystkim działamy jako tutaj regionalnie jak właśnie stowarzyszenie. Myślę, że jesteśmy też jednym z takich bardziej innowacyjnych i takich nowatorskich oddziałów w naszym kraju. Też tutaj promujemy troszeczkę w inny sposób, taki może bardzo nowoczesny, ale myślę, że to jest taka fajna część właśnie, że na tle innych organizacji mamy bardzo duże pole do działania, manewru właśnie poprzez współpracę, organizację. Należymy do wielu partnerstw, mamy też dostęp do świetnych przewodników i do całej kadry praktycznie przewodnicko-pilockiej PTTK w całym kraju. Współpracujemy też z Klubem Czeskich Turystów w Czechach, także to nam daje naprawdę szeroką gamę możliwości i rozwoju, ale przede wszystkim też przy organizacji tych bardzo ważnych projektów turystycznych jest duża jakość po prostu w wykonaniu i myślę, że to jest ta fajna sprawa. Natomiast nie jesteśmy typowym biurem podróży, możemy organizować to wszystko dla naszych członków, mieszkańców, oczywiście na określonych regulaminach i zasadach. Jeżeli wyjeżdżamy gdzieś na przykład poza granice kraju, korzystamy tutaj przede wszystkim z gościnności też naszych biur podróży, z którymi współpracujemy, no bo wszystko musimy robić zgodnie tutaj z regulaminami. Natomiast oczywiście szeroka oferta turystyczna powoduje, że po prostu nasz oddział się rozwija i takiej organizacji drugiej w naszym regionie po prostu nie ma.
To nie jest tak, że są wakacje, a wy właśnie organizujecie te wydarzenia, bo również w sezonie na przykład zimowym też jeździcie.
Tak, oczywiście, że tak. Zaczynamy od stycznia i kończymy w styczniu i praktycznie cały czas trwa ta akcja tutaj nasza turystyczna na naszych stronach internetowych, na Facebooku można podejść do punktu obsługi, są kalendarze imprez na półrocze dane i po prostu można już tam sobie wybrać jakąś coś fajnego dla siebie. Przyjmujemy każdego, także zapraszamy serdecznie. Jeżeli Państwo chcecie się też zapisać do naszego oddziału, to nie ma problemu, wystarczy jedno zdjęcie, deklaracja członkowska do złożenia. Wtedy macie Państwo w pierwszej kolejności informacje o imprezach, które się będą odbywać. Są te wycieczki tańsze. No i przede wszystkim decyduje też tutaj ta kolejność zgłoszeń. Dodatkowo są świetne ubezpieczenia w PTTK od nieszczęśliwych wypadków. No i też są zniżki w różnych obiektach i sportowych, i turystycznych na terenie całego kraju.
Nie z byle powodu spotkaliśmy się tutaj na dworcu w Nysie, bo tutaj za nami jest punkt informacyjno-turystyczny Nyskiego Domu Kultury, tak? Który działa tu prężnie, informuje turystów, mieszkańców o różnych wydarzeniach.
Tak, punkt informacji turystycznej w Nysie jest bardzo ważnym elementem wsparcia turystyki dla całego miasta i promocji przede wszystkim miasta. To punkt informacji turystycznej jest miejscem, gdzie turysta po raz pierwszy otrzymuje kontakt promocyjny właśnie w mieście i nasza informacja turystyczna została przeniesiona tutaj po skutkach powodzi z Bastionu Świętej Jadwigi na dworzec kolejowy. Piękne tutaj otoczenie, także też liczymy, że będzie sprawdzać się bardzo dobrze w tym miejscu.
A na Bastion też wrócicie?
A to ciężko powiedzieć, jeszcze wszystko się okaże.
To co, panie Marcinie, zapraszamy tutaj mieszkańców.
Tak, zapraszamy mieszkańców Nysy i turystów na punktu informacji turystycznej w Nysie. Ja zapraszam serdecznie również do PTTK-u. Przyjeżdżajcie Państwo do naszego miasta, oglądajcie, drodzy Państwo, nasze zabytki, wspaniałe rzeczy, nie tylko zabytki, ale i przyrodę. I zapraszamy, bo z naszymi przewodnikami w PTTK-u można zobaczyć naprawdę dużo świetnych rzeczy. Zapraszam do korzystania z naszych wydarzeń. Zapraszam do wstępowania do naszego oddziału. Dziękuję i bardzo serdecznie pozdrawiam widzów i sympatyków portalu Nysa.
Hej, hej, dziękujemy. Zaobserwuj Portal Nysa na Facebooku, aby być na bieżąco z aktualnościami. Zapraszamy również na naszą oficjalną stronę www.portalnysa.tv. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, Miłar. Hej, hej!